Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony Sniki, witam was w kolejnym odcinku Arenkowania. Dzisiaj zagramy z naszym kolejnym przeciwnikiem z... Czekajcie, XD ma tutaj nazwę, a na Discordzie ma Glitch Star. Witam serdecznie, pozdrawiam serdecznie. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku właśnie tego arenkowania. Fajnie, że wpadłeś, pamiętaj o naszym wyzwaniu 30 łapek w górę. Jeżeli zdobędziecie tyle łapeczek w górę, no to będzie szansa na fajną giveaway oczywiście, ale mam nadzieję, że też dacie łapkę, że się wam to spodoba. Ale zobaczymy, czy sobie poradzicie. Dobra, Ornelia. Ornelia jest jednostką specjalistą od inicjatywy, co jest bardzo w sumie spoko. A my od piesków zaczynamy z magią Destra i z obroną na starcie. To byśmy chcieli sobie zagrać. Hipnoza nie działa, jest w sumie fajny mrok, ale wampiryzm też nie działa. Ha, ha, ha. Nie ma kuli. Kuli nie ma, więc nie fajnie. Więc nie ma kuli ognia. Z kulą ognia nie zagramy. No i pelerynę Sandra, w sumie spoko sprawa. Bogers. Fajne pod nekropolię artefakty. Obniżenie szczęścia, odporność, atak, trochę wiedzy, trochę tego. Światło jest całe. Szału nie ma, dupy nie rwie. I tak naprawdę ta ścieżka wydaje się być, bo ta solidniejsza. Ścieżki mamy raczej przeciętne, bym powiedział. Destra nie gram. Morale będą, dobra, bramy będą, Defik. Defik może zostać w sumie, tak sobie myślę. Piekielny ogień zawsze w porządku. Unik w sumie też spoko. Zniszczenia niekoniecznie bym powiedział szczerze. Weźmiemy sobie tutaj szczęście. Szczęście weźmiemy, mrok weźmiemy. Szablony niekoniecznie, ostatni bastion. No czekajcie, to jest...
Jeszcze umysłu musi być. No dobra, no zobaczymy, czy się trafi. Okej. Pieczęć ciemności jak najbardziej. Ekspercka magia mroku niech będzie jeszcze. Może trafimy mistrza klątw super. Jest jak na razie ok. Tego nie mam za bardzo co wyrzucać, więc zostawimy sobie. Odporność na magię sobie weźmiemy. Weźmiemy sobie atak. Obronę. Lepszy atak. Lepsze szczęście. Eksperckie szczęście, lepszą bramę. I nie wyszło mi wszystko idealnie. Ja bym powiedział, że bardzo przeciętnie mi to wyszło. Ale może jeszcze coś odratujemy. Zmniejszymy sobie to, zmniejszymy sobie to. No i zobaczymy. Jest znamie, które mi jest potrzebne. Teraz rozdzierające, ale bram nie mamy wszystkich na fullu. Bram nie mamy wszystkich na fullu, ale dobra, to sobie może zmniejszymy po prostu szczęście i sobie spróbujemy dostać. No trochę nie pykło, no dobra. Życie z życiem, lecimy sobie dalej. Czy my mamy jakieś fajne statystyki? No raczej to nie wygląda za cudownie, bym powiedział szczerze. Ale no nie wiem, obniżenie szczęścia, odporności, atak wiedza. Tutaj do zestawu smoka jakiś moral, jakieś szczęście, jakaś siła czarów, peleryna. No i tak nie mam za bardzo z tym zrobić. Zmniejsza szczęście, moral to też tak średnio. Też tak raczej kibel, raczej tu pójdę. Może zestaw smoka się w prawej ścieżce trafi. No dziwnie tak bez bram będzie grać. A w sumie slowa dostałem. O, więc super, różdżka fajna. Fajna, będę miał grupowego slowa, więc to mi się osobiście podoba. Peleryny nie wiem, czy ja będę używał.
Świat, który zawróci ci w głowie.
Mam troszeczkę tak szczerze powiem.
Plus więcej niż
Potrzebuję trochę wiedzy i trochę obrony.
Oglądaj za 28,99 miesięcznie.
Wiedza i obrona.
Szczegóły disneyplus.pl.
Okej, not bad.
Dołącz do świata muzyki stworzonego specjalnie dla Ciebie.
W lewą ścieżkę pójdę i może znajdziemy jakiś artefakt.
W Premium Ty przejmujesz kontrolę.
No zobaczymy.
Im więcej słuchasz, tym lepsze playlisty komponujemy dla Ciebie.
Coś do zestawu smoka. No niekoniecznie nam się trafiło nic, co by mi się w sumie tak szczerze powiedziawszy przydało.
Od tej chwili to odkryj w tym tygodniu. Premium możesz wybierać i odtwarzać
Plus 2 obrony co najwyżej możemy sobie kupić.
muzyka jest dostępna do słuchania bez reklam. Aktywuj dostęp do premium już teraz. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
No i chyba to tyle możemy, nie? No to sobie wymienimy na expa. Dwa siły czarów w sumie spoko, nie? Ale brakuje mi surowców.
Przehandluję. Ciekawe, czy mi teraz starczy. Siła czarów to może się przydać, wbrew pozorom. Dobra, jest fajnie, tylko że szansa na full bramy będzie ciężka. No to trudno, będziemy grać bez bramy, no zdarza się i tak czasami. Nie na wszystko możemy poradzić. Nie na wszystko możemy tutaj poradzić. Nie na wszystko możemy poradzić, tak wam szczerze powiem. Ale no nie wiem, no zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Czy się wszystko zgra jakoś fajnie w czasie, czy nam się uda to zagrać, to co mamy? Mamy w sumie slowa, mamy cierpienie, osłabienie. Mielibyśmy hipno, ale to za drogie, no nie opłaca mi się. Ja bym miał dezo, to bym to zagrał, ale że nie mam dezo, to to oleję. Wolę level dostać, w razie czego może dostaniemy coś fajnego. Bramy będą raczej słabe, nie? Raczej będą słabe. Tutaj raczej ciebie, bo jesteś... Teraz nie będzie mnie stać na jednego diabła, nie? Życie. Pogers. Kule, nie kule, raczej od razu szybkie. Czyli tak czy tak z aurą, raczej ciebie. Kulami czy nie z kulami? No to jest pytanie, czy my chcemy tak szybko, czy nie szybko. My raczej nie chcemy postać sobie z tyłu. W sumie szkielek fajnie byłoby dopaść tobą. Ogniasty, ogniastki, no i dobra. No i przez to mi brakło na diabła. Nie ma targowiska tutaj, nie? Nie ma targowiska, w sumie... No i nie będziemy mieli jednego diabła, pogers. A mamy dwa więcej siły czarów, to się w sumie nie wyszło Worf chyba. <laughs> Dobra, zobaczymy. <laughs> Kurde, jest jednak wyliczone co do cna. Co do cna jest wyliczone. Próbujemy to jakoś zagrać, nie? Damy radę. Damy radę, nie wygląda to najgorzej. Będziemy się z nim po prostu bić i tyle. I ekspercka brama, moi drodzy. I się jednak udało. Jednak udało. Przebić się. Jakoś przez to. No i zobaczymy, co będzie dalej, nie? Co przeciwnik na nas przygotuje? Co przeciwnik na nas zagra? To jest bardzo, bardzo, bardzo istotne pytanie w tym momencie.
Bardzo, bardzo, bardzo specyficznie się czuję w tym momencie, ale Peleryna Sandro chyba nie wpływa na wampiryzm, że i tak się nie mogę wskrzeszać na nim, tak sądzę. Chyba, że to może tak działa. Dajcie znać, jeżeli mogłoby to tak działać, to było naprawdę ciekawe. Jeszcze raz fajnie, że wpadłeś, miło mi, że tutaj ze mną jesteś. Zostaw łapeczkę, baw się dobrze oczywiście. Nie zapomnij o wyzwaniu 30 łapeczek w górę. Mniej więcej przez te 2 tygodnie, jeżeli uda wam się osiągnąć, to będę mega wdzięczny. I zrobimy jakiegoś giveawaya na jakimś arenkowaniu, gdzie wpiszecie w komentarzu jakieś hasła. Potem gdzieś tam wylosujemy sobie na jakimś streamie czy coś w ten deseń, więc mam nadzieję, że to będzie fajnie dla was. Dobra, minus morale będą nas bardzo mocno kosztować. Dobra. Będą nas kosztować. To jest oczywiste. Ale nic już na to nie poradzimy. 21 siły czarów, 12 obrony, 1, 1, 9. Mało wiedzy jest, więc spoko. Mało jest wiedzy, mało jest wiedzy. Ciebie ustawimy z tej strony. Czyli ogólnie nikt nie będzie tam parł mocno do przodu. Bardziej bym wolał was tak ustawić. Ciebie tu. Ciebie gdzieś tu z tyłu, a ciebie może z tej strony. I w taki sposób gdzieś bym zagrał. Dobra. Jest lotny. Okej. Okej, dobra. Duszki są wiadomo. Spoko loko. Coś tu, o, akurat gotowość bojowa się tak spoko w sumie ułożyła, że zdążymy rzucić jakieś osłabienie. Zobaczymy, co tam na mnie przygotował. A wziąłem pieczęć ciemności, nie? Żeby zwiększyć mu... Czekajcie, bo ja wziąłem to do... Deza poszło, okej. Trudno się mówi, żyje się dalej. Ciebie tutaj skitramy. Teraz jego to Dezo kosztowało prawie wszystko. <laughs> Przez to, że ukradłem mu manę. Dobra. Gdzieś tam ciebie z tyłu, na spokojnie. Bez pośpiechu, nie musimy cię śpieszyć, mamy raczej jakieś osłabienie mu rzucimy. On już many już nie ma. Czekajcie, bo ja wziąłem pieczęć, tak, żeby zwiększać więcej many, tak, żeby rzucał, no. Coś się stało? Nie, po prostu na razie nic nie robi, na razie czeka. Wyczekuję, wyczekuję. Dobra, diabełek.
Mi się tam nie śpieszy. Mam więcej many, to dużo więcej, bo 106. To jest sporo. Domo Deza dostałem, ale to nie jest aż tak istotne. Nie jestem w stanie wyoczyścić Dezo wampiryzmem, jestem w stanie to zrobić, więc w razie czego będę mógł. Na razie sobie zbramujemy. On ma obronę, ale czy ma atak? Nie ma ataku. Czy ja chcę tam podchodzić? Pełną strzałkę nie chcę na razie. Grupowe osłabienie. Grupowe cierpienie. Dobra. Teraz jego obrażenia będą naprawdę znikome. Mhm. Troszeczkę uderzył, nie? Tak troszeczkę uderzył. Brama gdzieś tu na plecy może wejść. A tu brama też gdzieś no, do przodu. Okej. Dobra. Teraz go i tak tam pozostawiam, to nie będzie strzelał. Okej, tu się przesunąłeś. Zobaczymy, co on będzie robił. Ja na razie tak przejtuję, poczekam sobie na bramy. Ma 14 many tylko, skowyt mi rzucił. Ma to sens. Okej, minus morale wchodzą bardzo. Na razie czekamy, co on tam zrobi. Na razie teraz grupowe osłabienie. Super. Jedźmy go jak się da. Wait. Teraz. Dobra. Trzeba było to zrobić w tym momencie. Według mnie. To był ten moment, żeby wejść w nie gościa. Okej. Dobra, jesteś tu, to cię będziemy bić. No trochę zadał, ale to zadał najsłabszej w sumie jednostce. Zaraz rzucę mu jeszcze slowa na twarz. Okej. Bo Dezo mam, to nie bijemy, nie? Dobra, ty pobiegniesz, ale nie dobiegasz za bardzo do nikogo.
Okej. No raczej bym go tłukł tutaj. Dobra. Dwóch się podleczyło, to nie jest jakoś mega dużo. Jakby weszły płonące, to by coś zadziałało. Może weszły, może nie. Trochę tam weszły z tego, co widzę. Spoko. Ten chowaniec ukradnie coś, raczej ukradnie. Wiadomo, że pudło. Na razie bym bił gościa tu, bo go pomęczył. Ciebie bym rzucił tak, spoko. Fajnie, zaraz jakiś rozkład pewnie dostanę gościa. O, laczek wszedł. Dobra, aura też powinna zadać obrażenia, spoko. W miarę jest ok situation. Odporność. A balista mi zmarnowała jak zwykle cios. Dobra. Tam się zrespił się kolejny, super. To mi oddasz, to ja nie chcę za tobą za bardzo się pieprzać. To się wpieprzać nie chcę. Mieścimy się tutaj, rzucimy mu grupowego slowa. Okej. Żeby mi się nigdzie nie ruszał. Tutaj mam okazję walnąć dwóch, no to pobiegniemy sobie tu. Okej, fajnie. Semany straciłem, ale i tak fajnie zabolało przeciwnika, nie wątpię, że nie. A on mnie nie za bardzo ma czym zbijać, nie? Trzenie. Mało optymalne. Ukradłem mu resztę many. A rozdzierającego nie, znamienia nie rzuciłem. To na razie dam sobie waita. 169, moi drodzy. Ale nie za bardzo się tobą ruszysz, nie? Dobra. Płonący wchodzą. Kurczaczki minus moral wszedł. Dobra. Jakby nie chcę go tracić, bo ja chcę na razie znamię rzucić i wtedy dopiero go bić.
Wtedy dopiero go bić po prostu. Rzucić mu teraz znamię. I go po prostu teraz zbijać. Mhm. Aura też swoje zrobiła. Fajnie, fajnie. Spokoj, teraz. Łapy to mnie nie bijesz mocno. Teraz mogę sobie właśnie rzucić to znamię. Właśnie mogę sobie rzucić to znamię na ciebie w sumie. Nie wiem jak z tymi pudłami. Wiem, że weszło teraz, nie? Wiem, że weszło z tego co pamiętam, ale dobra, walniemy ciebie po prostu. Ładnie. Minus zmoralowałem i nic nie zrobię. Life is brutal. Okej. Dobra, teraz pudło jakby zeszło. Dobra, spoko. Dobra, git, jego tam niedużo zostało, więc mi nic nie robi. Ty sobie wybuchniesz. Bo i tak mam odporności. Ładnie. Raczej to jest mega pod control. Mega pod control. Tego co widzę. O, dasha dostałem. Dobra, lajcik, lajcik to jest. 41. Dobra, bijmy ciebie, bo ciebie jest bardzo dużo. Pasywka fajnie zadziała. To ona bardzo nic nie mogę zrobić. Lak wszedł, spoko. On nie mogę wyleźć, ale mi się podstawił. On mi nie odda dużo. Nawet z laka to nie odda jakoś mega dużo. Super. Super, jesteś super, pięknie. Znamy na smoka poszło. My coś mamy tutaj ciekawego do rzucenia?
Byśmy mogli wtedy fajnie strzelać, nie? Byśmy musieli się powycofywać. Nie wiem za bardzo, co mam tutaj do zrobienia. Mam w sumie czasu, mi to trwa wszystko. Jeszcze fajnie sobie na spokojnie. Ja czy Dezo ściągnie? Ściągła Dezo, dobra. Dobra. No nie nawskrzeszasz się za dużo. Nie nawskrzeszasz się za dużo. Dobra. Wstawiamy się do boju. Polsko. Git. Dobra, ciebie zbijamy. Kolejny raz. Kolejny raz zbijamy cię. O. Nie no, fajnie przeciwnik, że grasz ze mną. Cieszy mnie to, fajnie, że grasz. Trochę coś mi tak, no idzie mi w miarę, no bo w miarę chyba skontrowałem cię. Dobra, akurat musiało to wejść. By się spodziewał. Tu i tak masz odporności, pudło straciłeś. Git. Tak stąd nie mogę wyleźć, bo jestem zblokowany. Diabeł z minus moraluje znowu. No niekoniecznie z minus moralował. Dobra, out. Out. Do tyłu się wycofujemy. Będziemy sobie po prostu sami sobie rzucimy. Manę oczywiście sobie wyczerpałem. Manę oczywiście sobie wyczerpałem. Te duszki zaraz mi wlecą. Next. No GG, GG. No. No to jest dość kontrujące, powiedziałbym szczerze. Oki. Przeciwnik nie chce z nami nexta zagrać. Szkoda. Ale okej. Ale okej, czyż mam i tak mam większość odcinków nagrane. Dzięki. Mam większość nagrane, więc spoko, to mnie cieszy. Zagraliśmy, fajnie, że wpadliście. Zobaczymy, co miał przeciwnik za artefakty. To miał, to miał.
Szału nie miał w artefaktach, nie? To ten mistrz pieczy ciemności fajnie zadziałało. Jest fajny w sumie buildzik wyszedł. Ja uważam, że bardzo przyjemny buildzik był. Taki bardzo dobry. Myślę, że taki buildzik na łapkę w górę zasługuje. Tak sądzę. To jest bardzo spoko. Taki okej. Nie? Jeszcze raz wam dzięki w takim razie za przybycie. Jeszcze raz dzięki za te 30 łapeczek, o ile wam się udało. No i oczywiście życzę wam miłego wieczoru, miłego czy tam dnia. Bawcie się dobrze, bądźcie zdrowi, mili, pozytywni i do zobaczenia następnym razem. Bye bye!